Witajcie kochani na kolejnej lekcji matematyki. Dzisiaj dowiemy się, co to jest ułamek właściwy, co to jest ułamek niewłaściwy oraz co to jest liczba mieszana. Spójrzcie na rysunek. Na rysunku mamy przedstawione ułamki właściwe. Ułamki właściwe to takie, w których licznik jest mniejszy od mianownika. Czyli mamy ułamek siedem ósmych, w nim siedem to licznik jest mniejszy niż osiem, czyli mianownik. Jest to ułamek właściwy. Mamy tutaj również przedstawione rysunki. Popatrzcie, pierwszy rysunek to koło, które zostało podzielone na osiem części. Zamalowanych zostały trzy części, czyli jest to ułamek trzy ósme. trzy ósme to ułamek właściwy. Spójrzmy dalej, mamy przedstawioną pizzę, a właściwie fragment tej pizzy. Pizza została podzielona na osiem kawałków, z czego zostało tutaj nam pięć kawałków, czyli widzimy na rysunku pięć ósmych całej pizzy. Jest to ułamek właściwy. Oraz mamy przedstawioną czekoladę, która została podzielona na dwadzieścia cztery kawałki. Mówi nam o tym mianownik. A mamy tutaj na ciemno zamalowanych czternaście kawałków, czyli czternaście dwudziestych czwartych i to również jest ułamek właściwy. Kolejne pojęcie na dzisiejszą lekcję to ułamki niewłaściwe. Spójrzmy na rysunek. Ułamki niewłaściwe to takie, w których licznik jest większy od mianownika lub licznik jest równy mianownikowi. Popatrzmy na pierwszy rysunek. Mamy tutaj namalowane koło, które jest podzielone na osiem równych części i zamalowanych jest właśnie osiem części, czyli mamy ułamek osiem ósmych. Licznik jest równy mianownikowi, w związku z tym jest to ułamek niewłaściwy. Kolejny rysunek przedstawia nam siedem połówek pizzy, czyli tak naprawdę połów, połowa pizzy to była, to była druga część pizzy, czyli możemy powiedzieć, że to jest siedem drugich. siedem jest w liczniku, dwa jest w mianowniku, czyli mówimy o takim ułamku, że to jest ułamek niewłaściwy. Niewłaściwy, bo licznik jest większy od mianownika. I trzecim pojęciem, które dzisiaj sobie omówimy, to liczby mieszane. To liczby mieszane, spójrzmy na rysunek. Liczby mieszane to są takie ułamki, w których mamy zarówno liczbę całkowitą, jak i ułamek zwykły. Popatrzcie na rysunek. Mamy tutaj, popatrzcie, jedno całe jabłko oraz trzy czwarte jabłka, tak? Bo jedna część z czterech została wykrojona, czyli trzy części z czterech, czyli trzy czwarte. W związku z tym mamy tutaj jedno jabłko i trzy czwarte jabłka, czyli jest to zapisane jako, jako liczba mieszana. jeden i trzy czwarte jabłka.
Dalej mamy mandarynki. Popatrzcie, mamy raz, dwa, trzy całe mandarynki. W ogóle nie są podzielone, czyli są trzy całe mandarynki. Oraz dwie trzecie mandarynki. Mandarynka została podzielona na trzy równe części. Widzimy na rysunku dwie części z trzech, czyli dwie trzecie. Czyli mamy trzy całe mandarynki i ostatniej, czwartej mandarynki mamy tylko dwie trzecie. To jest też kolejny, kolejna liczba mieszana. I na końcu mamy, popatrzcie, banany. Mamy tutaj dwa całe banany i połowę trzeciego, czyli dwa banany i jedna druga, dwa i jedna druga banana. I popatrzcie, mamy tutaj to pięknie zapisane. Trzy jest to część całkowita, czyli tyle, ile mamy całych owoców. Tutaj w tym przypadku mieliśmy owoce. Tyle, ile mamy całych owoców, a dwie trzecie jest to ułamek, ułamek kolejnego owocu. Czyli w tym przypadku drugiego, w tym przypadku czwartego, a w tym przypadku trzeciego. Jak to czytamy? Ten ułamek, który tutaj mamy na dole zapisany, czytamy trzy i dwie trzecie. Trzy to jest ta część całkowita, a dwie trzecie to ułamek. Popatrzmy, kochani, sobie na kolejny rysunek. Ułamek niewłaściwy to jest nowa rzecz, która, którą dzisiaj poznajemy. Ułamek niewłaściwy możemy zapisać w postaci liczby mieszanej lub w postaci liczby naturalnej. Popatrzmy, jak to może wyglądać. Na pierwszym przykładzie mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć połówek koła. Czyli mamy pięć części z dwóch, bo to są połówki koła, czyli pięć drugich. Jeśli złączymy sobie te połówki koła, to otrzymamy, że mamy dwa całe koła i połówkę trzeciego, czyli mamy dwie całości i jedna druga. Dwie całości i jedna druga, czyli dwa, dwa i jedna druga. Popatrzcie na kolejny przykład. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem części z czterech, bo to są ćwiartki, prawda? Bo my tutaj widzimy, że to są ćwiartki koła, czyli siedem części z czterech. Po złączeniu tych ćwiartek otrzymujemy, że jest to jedno całe koło, na nie weszły aż cztery ćwiartki i zostały trzy ćwiartki, które stworzyły fragment kolejnego koła, czyli trzy czwarte. Czyli to jest jeden i trzy czwarte. I zobaczmy ostatni przykład. Mamy tutaj cztery części, koło, które składa się z czterech części, czyli jest to cztery czwarte, cztery części z czterech, zamalowanych jest jedna cała. I ostatni przykład mamy sześć części, w pierwszym kole trzy, w drugim kole trzy, czyli mamy sześć części z trzech, bo każde koło zostało podzielone na trzy części, czyli mamy sześć trzecich, a to jest tak naprawdę dwa całe koła. I ostatnia rzecz, którą chciałam Wam, kochani, pokazać na dzisiejszej lekcji, to zobaczcie. Te ułamki niewłaściwe, które mają taki sam licznik i taki sam mianownik, To taka charakterystyczna liczba. Popatrzcie, dwie drugie, czyli to jest koło składające się z dwóch jednakowych części. Dwie drugie to jest całe koło, czyli jedna cała. Popatrzcie, kolejne koło składa się z trzech części, czyli to trzy trzecie. Trzy trzecie to też jedna cała. Popatrzcie, kolejne koło to cztery czwarte, a cztery czwarte to również jedna cała. I tak dalej. Zobaczmy, dziewięć dziewiątych koło podzielone na dziewięć równych części to jest również jedna cała. osiemnaście osiemnastych, nie mamy już narysowanego koła, ale łatwo się domyślić, że to również będzie jedna cała. Na-, dlatego należy zapamiętać, że taki ułamek, w którym licznik jest równy mianownikowi, to jest taki ułamek, który można zapisać liczbą naturalną jako jeden. Zapraszam, kochani, na lekcję.